Cześć, witajcie. Przyjechała do nas moja mama, więc ja okropnie to jest złe słowo, bardzo się cieszę, ponieważ mogę nadgonić z różnymi tematami, między innymi w biurze. Grzesiu, też się bardzo cieszysz?
Też bardzo.
Nie, ale to nie jest ironia, Grzesiek naprawdę się cieszy.
Ja lubię, jak mamusia jest.
Nie, naprawdę. Mama nam się przyda, tym bardziej teraz z tematami budowy, w ogóle, żeby usiąść i cokolwiek poczytać, skupić się, a nie patrzeć na dzieci, to jest mega pomoc. No ale zaczynam od tego, że chcę zakończyć temat naszego balkonu, naszego tarasu. I co? I na szybko robimy metamorfozę. Dużo rzeczy mam przyszykowanych. Wczoraj byłam też w Legnicy. Na małe zakupy się wybrałam, naprawdę małe. I co? I działamy. Cześć. Nie sądziłam, że jest tak zimno. Piękne słońce, no ale jednak wczorajsza zmiana pogody, załamanie, gdzieniegdzie nawet śnieg spadł. Da się odczuć. Dzisiaj będzie o metamorfozie balkonu. Ruszam teraz do Legnicy. Muszę kupić dosłownie dwie rzeczy i myślę, że zakończymy ten temat. Dobra, udało się. Jestem w aucie, dzieci ogarnięte. Liwia nawet zasnęła, zanim wyszłam z domu. Ciekawe, czy jest paliwo. Zaraz się okaże. Ruszam do Legnicy. Tak jak mówiłam, kilka rzeczy, ale mi się kamera odkręciła. Kilka rzeczy na balkon i szybkie zakupy spożywcze tutaj w lokalnym sklepiku. No i wracam. Dobry! Jak Ci było z tatą? Fajnie? Jeszcze gumka do włosów by się przydała, ale już Cię bierę. A jak się cieszę, jak się cieszę. Oj ty, oj ty. Oj ty, oj ty. Chodź tu, mama musiała ręce umyć. O, bo... O, taki manewr tutaj sobie zrobimy. I już cię mam. Już cię mam.
Grzoniak, pomożesz mi trochę tam.
Ja jeszcze nic nie wiem.
Nic nie wiesz, ale tam są takie kable i coś jest tam rozwalone od ściany.
Jak zwykle.
Ja mam wizję, ale potrzebuję jeszcze twojego utwierdzenia, że tak, Ania, tak zrobimy, tak będzie dobrze.
To tam trzeba internet podpiąć, nie wiem. Jak jest kabel, trzeba internet podpiąć jakoś.
Ale to nie jest od internetu, akurat chodzi mi o kable od satelity.
Może ktoś się będzie wspinał.
Dobra.
Po tym kablu od internetu.
Złożymy sobie stolik, ok?
Właśnie może inaczej zrobimy. Ja najpierw złożę ten leżak, usiądę, no będę tak stał i patrzył jak
No. No dobra, to nie.
To lepiej już rozłożę leżak, usiądę, położę się i wtedy będę patrzył, a nie stał na stojąco będę patrzył.
I będziesz patrzył? Dobra, jestem ciekawa tych leżaków, bo kupiłam je, no patrząc na cenę leżaków po taniości i mam nadzieję, że będą wytrzymałe.
Szybko, szybko, żeby Ania szybko leżeć. Szybko tu leżeć.
Ciekawe, czy będziemy mieć czas, żeby sobie poleżeć, czy to takie...
O, trzymaj.
Patrz, to już jest gotowe. Daję Jankowi dosłownie 2 minuty. Jak on zobaczy, że to jest leżak, zaraz tu przybiegnie. Na razie to nas ignoruje, ale nie wie, co tu jest fajnego. Grzesiek, jak to?
Czekaj, Ania, bo to nie jest takie proste.
A, ja <laughs> już wiem. Dobra. Ha! Ja już leżę.
Dobra.
Ale boję się trochę. No.
O,
Wakacje w Polsce.
powiem ci tak, Ania.
120 kilo, nie bój się, myślałam o tobie.
No to na styk masz. Ja mam 118. Teraz jak 120 kilo to jest test. Crash test.
Ja będę cię asekurować, żeby nic ci się nie stało w razie W. Czy producent oszukał?
Producent nie oszukał. Na razie.
Ale to jest jak na razie jako krzesło, możesz się bardziej rozłożyć.
To cofnij mi to.
Nie da się, musisz wstać, to tak naprężony materiał, Grzesiek. Dobra. Ha, mówiłam.
Na
Masz ochotę poleżeć? Proszę bardzo, ja postoję. I jak, Janek? Wygodnie?
Wygodnie.
Mama, piweczko dla tatusia.
Marzenia. Dobra, skręcamy stolik. Mam nadzieję, że to będzie równie proste jak te leżaki.
Ania, fajne takie leżaczki, ci powiem. Ile za nie dałaś?
50 zł.
Za dwa?
Za jeden. Ale normalnie to są dużo droższe, nawet takie szmaciane.
To co się stało, że promocja była?
Co?
Co się stało, że...
Nie, znalazłam właśnie producenta i nawet można było, zastanawiałam się, ze swoim logo zrobić, ale trzeba było zamówić minimum 50. <laughs> Więc... <laughs> O Jezu.
To czego nie mówisz, że to jest taki materiał? Pękło?
Nie mam nadziei, że nie.
A co to jest?
To jest blat od naszego stołu. Gdzie będziesz kawusie pił?
Jezus. Ja nie wiedziałem, myślałem, że to jakieś te.
Barachło?
Jakiś styrodur.
Nie, miałam kupić z taką różową tacą, która się podnosiła do góry.
To jest stolik?
Stolik.
Taki stolik będziemy mieli?
A co?
Fajny.
A, śmiejesz się czy naprawdę?
Nie, fajny.
No, miałam kupić taki byle jaki, naprawdę. Podniosłam go, a ta taca została mi w ręku i mówię, nie, dobra, zapłacę więcej, ale przynajmniej na tym nie będę się bała laptopa położyć albo cokolwiek, jak będziemy tam siedzieć.
Dawaj. Co jest ten kolejna część?
No właśnie.
Co mamy?
Zobacz. I tam jeszcze takie dwie rurki zostały. No, i one mają iść na dół.
Fajne to. Ile? Wiele to kosztuje?
Kochanie, to kosztuje tyle, że będziesz mógł po ciężkiej pracy wieczorem, jak dzieci będą już spały, posiedzieć ze mną.
Mnie to w ogóle rozbraja, ile takie te kawowe stoliczki kosztują. To jest po prostu gdzieś... Ktoś gdzieś popełnił jakiś błąd, na którymś etapie, że taki mały kwadracik na czterech nóżkach kosztuje, nie wiem, 2-3 tysiące. Kto to wymyślał?
No może nie taki mało, ale takie drewniane, naprawdę, jak szukaliśmy do salonu, były strasznie drogie, ale my trafiliśmy na taką polską, małą, rodzinną firmę, pamiętasz? I ten stolik dokupiliśmy w ogóle poza kompletem.
Tak.
Jest świetnej jakości i myślę, że odezwę się do tej firmy przy meblowaniu naszego domu, bo naprawdę rewelacja pod względem wykonania. No a w internecie faktycznie niektóre ceny były kosmiczne. Dobra, to Ci powiem, 135 zł. Ale było przekreślone 170 i jeszcze <laughs> okazało się, że promocja akurat się skończyła jak w tym dniu. Ale ponoć jest tak, że jak klient zobaczy cenę, no to oni muszą wbić tą, którą ja zobaczyłam.
Przekreślone. Jak zobaczyłaś?
No, nie schowali, po prostu powinni podmienić już z powrotem na tą wyższą, bo promocja się skończyła, a była zostawiona, ktoś tego nie zauważył i ręcznie musieli wklikać, że sprzedają mi po tej niższej. Dzień dobry, zapłacone, to proszę położyć, dziękuję. Do widzenia. A Jasiu mówi, ten pan ma wirusa. Pan po prostu w maseczce, ale Janek już jest tak biedny, przewrażliwiony. Ale wiecie co? Mam trochę wyrzuty sumienia, bo on biedny tak uważa, że co chwilę szoruje ręce i tutaj ma takie mega już czerwone zrobione. Smaruję mu to maścią teraz. Wiesz co? Ja jednego nie mogę zrozumieć. Dlaczego dopiero po 4 latach wyjdziemy pierwszy raz na balkon?
Trzymaj dalej.
W ogóle z tym balkonem, z tym tarasem jest tak, że my go w ogóle nie używaliśmy.
Oj.
Może 2 razy suszyłam tam pranie. A dlaczego? Nie wiem. Mi się wydaje też dlatego, że tam podłoga się trochę kruszyła i w skarpetkach jak się wychodziło, to się przynosiło to do domu i nikomu się nie chciało wychodzić.
Wiesz co, trochę się wygięło. Coś ci to przeszkadza?
Co się wygięło?
No widzisz ten pręcik tak trochę nagięty.
A ja myślę, że jak to przyjdzie takie obciążenie, to to nie ma znaczenia.
Dociśnięty.
No i chyba właśnie przez to podłoże tak za bardzo nie korzystaliśmy z tego tarasu. No a teraz wszystko się zmieni.
Teraz wszystko się zmieni. Teraz będzie zupełnie inaczej.
No, będzie. Ciekawe, kiedy czas na to znajdziemy.
Każdy, kto tak mówi, na przykład budując swój dom, teraz wszystko się zmieni, jak się wybudujemy swój dom. Wszystko się zmieni. A później i tak się nic nie zmienia.
Sporo rzeczy, Grzeniek, musimy wnieść na górę. Będzie parę razy. Leżaki, stolik, te kwiaty, truskawki. Ale dobra, może zostawimy to złożone. Ogarniemy teraz tą brudniejszą robotę na górze i później już tylko na gotowo pownosimy, co?
Pięknie. Udało mi się.
Dziękuję. Wkurzasz się pewnie, co? Że takimi pierdołami się zajmujesz.
Nie, w ogóle. Ja mam czas, Ania.
Kochany jesteś. Dobra, no chodźmy szybko do domu.
To co mam zabierać na górę? Stolik?
No, to ty weź stolik, a ja wezmę truskawki.
Czekaj, może wezmę. Chociaż nie lepiej, bo żeby mi nie wyleciało, co nie?
Dobra, zaczynamy walkę z trawą.
Wybrałem ją. Dzwony zabiły.
Tak, Grzegorz wybrał... A, trawę myślałam, że wybrałeś, bo ty wybrałeś trawę.
Ciebie. Ciebie.
Grzesiek mówi, że ta trawa wygląda jak trawa w Polsce, kiedy jest susza.
No, taka trochę...
No, coś w tym jest, ale przyjemnie się w tym chodzi, potem się chodzi na boso. Generalnie tutaj właśnie był taki beton i on spoko wyglądał, naprawdę. Z wyglądu to on mi się bardzo podoba, tylko gdyby nie to, że on się kruszy i przyczepia do skarpetek, dlatego go przykrywamy. Dobra, temat z kablami. Pomóż mi tylko z tym już, obiecuję, że cię nie będę męczyć.
Ale co z nimi?
No,
Przykryć je. Normalnie nałożymy na to.
chodźmy. Już na części sobie wyłożyłam tą trawę. Ona jest właśnie w kawałkach i powiem Wam, że pan w sklepie mnie namówił, że a weźmie sobie pani w kawałkach, że będzie łatwiej to ułożyć. Nie fajnie, bo przesuwa mi się to. Chciałam to podkleić, nawet kupiłam na miejscu specjalną taśmę, ale przesuwa się. Więc będę musiała pomyśleć, w jaki sposób porządnie to przymocować. Jak na razie to sobie podocinam. No i żałuję, że jednak nie poczekałam na zamówienie i nie kupiłam tego w dwóch kawałkach, czyli tak powiedzmy, że nasz balkon jest w kształcie litery L, więc dwa kawałki by wyszły, a tak to mam 2, 1, 2, 3, 4, 5, w 6 kawałkach.
I co? Fajnie mi wyszło, co? Sam to wymyśliłem. Ani tylko rzuciłem pomysł już na realizację, ale to trochę ciasno, ale własne.
Grzegorz, jeszcze lampeczki, żebyśmy mieli atmosferkę. Nie, żeby coś było widać.
Ja je będę trzymał, jak będziemy siedzieć zawsze?
Nie, tu je rozłożymy, a one są plastikowe, to raz, a dwa to na baterię, wiesz? Więc nawet jakbyśmy kiedyś zapomnieli o nich, to po prostu ewentualnie się popsują, ale
No, aha, bo to po takie...
pomóż mi to rozłożyć. Wiesz co, najfajniej ja bym chciała, jakby to jakoś tutaj tak pod spodem przypiąć.
Mhm.
Ale jak? Nie, ale coś by się tutaj wbiło, takie dwa haczyki, co?
No zobacz. No, Ania, poradzimy coś. Przecież to...
Jeju, Grzegorz! A szczypior, a koper, a gdzie mój ogród warzywny?
Ty przestraszyłaś mnie trochę. <laughs> Myślałem, że coś się stało, naprawdę.
Nie, naprawdę, ale tu jeszcze nasz warzywniak musi wjechać.
Ale o co ci chodzi? A jaki warzywniak? A to?
To, co mamy w szklarni, koper, szczypior, to, co sadziłam, to tak pięknie wykiełkowało, puściło. Tu jeszcze skrzynki. Słuchajcie, ja jestem w ogóle w szoku, że moja mama tutaj zdecydowała się przyjść. Ona ma mega lęk wysokości, a jak wcześniej widziała ten popękany balkon, to mówiła: Boże, dziecko, nie wychodź, tych kwiatów nie podlewaj lepiej. <laughs> Mama się bardzo boi. No ale mamo, zapraszam cię, usiądź sobie.
Mamy wodę, drinki. Ania wszystko zapewnia tutaj.
Tak.
Cały serwis, a ja taki zdyszany, bo już tą skrzynkę wnosiłem.
Właśnie koper urósł super. Myślę, że jeszcze parę dni i w ogóle będzie efekt, ale pewnie będę coś tam na Instagram wrzucać. A jeszcze Wam powiem, jakie zioła tutaj mam. Zobaczcie, truskawki to w ogóle mają już owoce.
A tutaj mamy bazylię, rozmaryn, miętę i pietruszkę. No i sporo tych truskawek, jeszcze jakaś część została na dole, ale ja już też nie mam siły. Tak się namęczyłam z tą trawą, więc nawet Cię, Grzesiek, nie proszę, bo jest mi Cię szkoda.
Ania, mogę już przestać odpoczywać?
<laughs> Już musisz iść.
I wracać do pracy?
No, dziękuję Ci bardzo.
No, to ja również.
Więc trzymajcie się, do zobaczenia, a u nas ta sielanka nie będzie trwała, <laughs> wracamy do dzieci, więc chyba nawet nie zdążę usiąść i wytestować. Ale wieczorem po 19, kiedy u nas jest już cisza nocna, myślę, że będę korzystała z tego miejsca.